Siemaneczko, ja jestem Kasia, a razem ze mną Dawid, Ambro Ambroziak.
Cześć, Kasia.
Siemaneczko. No i jak tam po ważeniu emocje?
Cześć, cześć. Eee, eee, spokojnie, na luzie, całkowicie bez stresu.
Ale właśnie bójki nie było, dlaczego?
Aha, <laughs> wszyscy na to liczą, nie?
No tak, ja też.
Na te dymy właśnie. No dzisiaj był szacunek, bo jutro e, walka, więc e, no ja, wiesz, wyciszony wszedłem. E, pierwszy podałem rękę, no bo uważam, że e, na dzień przed walką trzeba odłożyć te emocje na jutro i jak najwięcej wnieść ich do oktagonu, niech płonie.
No właśnie, jaki plan na jutrzejszą walkę? Zdradź coś. Miał być bez podchwytliwych pytań, więc są takie pytania lightowe.
Oktagon zapłonie na pewno.
Parter?
Nie, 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 nie. Myślę, że ym, dam ludziom y, to, co chcą, czyli taką naprawdę, wiesz, dobrą, y, dobrą bitwę, y, a nie będę tam go tam przytulał w parterze, wiesz, bo, bo ludzie nie chcą tego, będą gwizdać, a y, proszą o to, żeby dostał cios w pierdol.
Mhm. Czyli, ale co, pierwsza runda, czy jednak się z nim pobawisz na trzy rundy i go pomęczysz trochę?
Nie, no aż trzy rundy to nie zamierzam się z nim bawić z tego względu, że jak HECMAN będzie w stanie wyjść do walki, no to, to wyjdzie, więc nie mogę się aż na tyle zmęczyć, żeby później, wiesz, na grubego jeszcze mieć trochę siłę.
A uważasz, że HECMAN ma szansę wygrać, bo ci na przykład nic nam nie pokazał, więc jak tam myślisz?
No kurczę, wiesz, może to jest czarny koń tych zawodów i wjeżdża, nic nie pokazuje, a później, wiesz, w oktagonie wszystko pokaże i wszystkich zaskoczy. Nie wiem, nie widziałem, tak jak ty.
Ale kondycyjnie też myślisz? Bo powiem ci, ja widziałam wywiadu Kaniowskiego e, z Hecmanem właśnie. On się chylił, coś temu pokazywał i potem od razu była zadyszka. Naprawdę masz, że, uważasz, że on...
Naprawdę?
No tak, ja, ja tak widziałam, nie widziałeś tego?
<laughs> Naprawdę? Nie, nie widziałem, nie widziałem, nie widziałem. Kurczę, no sto siedemdziesiąt kilo, yy, sto sześćdziesiąt, no, schudł, oho, to ma większe szanse.
sto sześćdziesiąt. Tak, to ma...
<laughs> To jego szanse wzrastają. Wraz ze spadkiem kilogramów jego szanse są coraz większe, no.
Mhm. Ale on by się bił z tobą czy z ciosem? Bo jak tam jest tam... Kto ma wyjść do walki z nim ewentualnie?
No, wygrany, yy, czyli ja.
Aha, czyli ty. No tak, no a to wiadomo, to wiadomo. No ale to jest walka w M M A od razu, czy, czy w K jeden się będziecie bili?
W M M A, w M M A, no, on się bije w M M A, ja się biję w M M A. Mamy tylko małe rękawice, nie mamy dużych, to chyba w M M A.
A lubisz się przytulać?
Z tym grubym?
No właśnie.
No nie.
No ale wiesz, że jak on się tak na tobie położy, to tak ciężko będzie spod niego wyjść.
Weź, powiedzmy, żeby on się na mnie nie kładł. Ja mam dziewczynę, to jak to będzie wyglądać?
Może wybaczy. W sensie dziewczyna, nie on.
No, on...
<laughs> Nie, no a powiedz mi, sparowałeś kiedyś z takimi ciężkimi rywalami?
Nie no, ze stu siedemdziesięciokilogramowym, wiesz, pytanie, czy ja w ogóle kiedyś widziałem takiego <laughs> sto siedemdziesiąt kilo, nie? Co, co dopiero sparowałem.
No, no.
Nie, nie sparowałem. No, kurczę, nie wiem nawet jak to.
Tak, taki najcięższy rywal, z jakim sparowałeś?
Um, sto dwadzieścia kilogramów, sto dwadzieścia parę, no.
No i jak ci poszło?
<laughs> To czy, czy w ogóle były jakieś szanse, czy raczej się ciężki łomot?
Nie, on potrafił coś, <laughs> on coś potrafił, no to, to był, wiesz.
I był to Pudzianowski.
No nie, nie, to akurat nie był, nie był Mariusz.
Mhm.
No ale no wiesz, z takim, y, ciężko się robi z takim klockiem, no ale uważam, że ten HECMAN y, wcale nie jest y, dla mnie nie do pokonania, tak jak ludzie myślą.
Mhm. No dobra, no to co?
Daję sobie naprawdę bardzo duże szanse na wygraną w tej walce.
Ile? siedemdziesiąt procent?
Więcej.
Naprawdę?
Więcej. Stawiaj pieniądze.
No dobra, no to postawię, ale jak coś to oddasz.
<laughs> Wszyscy tak mówią, wszyscy tak mówią.
Dobra. Dobra, słuchaj, dziękuję ci bardzo za wywiad, życzę powodzonka i trzymaj się.
Dziękuję bardzo.
Do jutra.
Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.
Tak jest, trzymaj się, dzięki.